Dobrze, to ja mu napiszę, że... Y, a jakie majteczki masz teraz? Napiszę mu, że nie mam. Nie mam majteczek na sobie. <laughs> Zobaczymy, co odpowie. Hek, <laughs> wiedziałem, że się w końcu rozkręci. <laughs> Co za gościu. Żelki. Hmm? Nie. Ha, ale mogę kupić. Ale najpierw muszę się cała ubrać, bo jestem cała goła. Mógłbyś mnie taką zobaczyć, jeśli tylko chcesz, zdążysz. Mam nadzieję, że mnie w chuja nie robisz. Nie, ale mogę kupić, ale najpierw muszę się cała ubrać, bo jestem cała goła. Mógłbyś mnie taką zobaczyć, jeśli tylko chcesz i zdążysz. <laughs> Hech. Zobaczymy, co odpisze. Hmm. Nie ma sprawy. Nie musisz kupować. <laughs> Okej. Nasz osobnik pisze. A wiesz, gdzie jest sklep na dole? Hmm, tak. Wiem. I pewnie on napisze, ale na dole nie ma żadnego sklepu. Nie.
Hmm, zobaczymy, co nam, co nam odpisze nasz osobnik. W ogóle ile on ma lat? Zapomniałem już. osiemnaście, dobra. Chcesz. Tak. Hech. <clears throat> Odcinek już ma dwadzieścia trzy minuty prawie, znaczy około. Znaczy w sumie trzy mają razem dwadzieścia, ale ci. Mm. A. Ile centymetrów? Hech. Zobaczymy, co odpisze nam na nasze pytanie. To zmierz. Zobaczymy, co nam odpisze. Hmm. No, zobaczymy, co nam odpisze. Nie. Zobaczymy.
Zobaczymy, czy mierzy. Pewnie poszedł sobie jakąś taśmę, to znaczy, wiecie, to albo jakąś linijkę, nie wiem. Hej, kotku. Popatrzymy, jak go nie ma. Yy, sobie tutaj na mapkę, tutaj to... O! Właśnie taką chciałem. Sklep na dole, mówię o jakimś sklepie na dole. Dobra, nie wiem. Mierzysz. Zobaczymy, co nam odpisze nasz osobnik. No ja nie mam ochoty czekać. Dobrze, ja przerwę tutaj nagrywanie, zatrzymam, zrobię pauzę i on jak napisze, to do was wrócę. Niestety nasz obcy się rozłączył, ale to nic nie szkodzi, także ja bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i co chcecie, tak? Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć!